Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Marka. Pewnego razu, gdy Jezus przechodził w szabat pośród zbóż, uczniowie Jego zaczęli po drodze zrywać kłosy. Na to faryzeusze mówili do Niego: patrz, czemu oni czynią w szabat to, czego nie wolno? On im odpowiedział: czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy znalazł się w potrzebie i poczuł głód, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego za Abiatara, najwyższego kapłana, i jadł chleby pokładne, które tylko kapłanom jeść wolno, i dał również swoim towarzyszom. I dodał: to szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Zatem Syn Człowieczy jest Panem szabatu.
Nasza wiara w Jezusa Chrystusa, nasze chrześcijaństwo nie jest zbiorem nakazów i zakazów. Mimo że mamy jasno wyrażone prawo, ponieważ jako ludzie potrzebujemy pewnego porządku, to jednak dzisiejsza Ewangelia przypomina nam o tym, że nie wolno nam wyłącznie do tego redukować naszej wiary. Jest ona bowiem przede wszystkim relacją, w której Bóg jest najważniejszy, ale również ja, człowiek, jestem najważniejszy dla Boga. To relacja z Chrystusem, o którą muszę się troszczyć, ale w której Chrystus troszczy się o mnie. Faryzeusze byli ludźmi, którzy doskonale przestrzegali prawa. Byli w tym bardzo skrupulatni. Aż do tego stopnia, że prawo było ważniejsze od człowieka i często zasłaniało im ludzi. Jezus pokazuje w dzisiejszej Ewangelii, że Bóg nie traktuje nas w taki sposób. Mimo że dał swoje przykazania i swoje prawo, to one nigdy nie będą ważniejsze od człowieka. Święty Ireneusz napisał: Chwałą Boga jest człowiek żyjący, a życie człowieka jest kontemplowaniem Boga. Zatrzymaj się dzisiaj nad tym, że w oczach Bożych Ty jesteś najważniejszy.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.